Witajcie moi drodzy na kanale Crypto Stasiak. E, dzisiaj odcinek może taki troszeczkę dla osób początkujących, e, ale też informacje dla osób, które już troszeczkę ze mną są, e, ponieważ będziemy sobie robić konkurs. Właściwie dwa konkursy tak naprawdę jednocześnie. Do zgarnięcia w każdym z tych konkursów będzie przynajmniej sto dolarów. Także całkiem fajna rzecz dla osób, które zaczynają, dla osób, które gdzieś tam chcą po prostu sobie wrzucić dodatkowy kapitał na trading, na naukę. Ale to wszystko powiem Wam na spokojnie pod koniec filmu, także wyciekaj, wyczekajcie cierpliwie, bo, bo na pewno warto. Dzisiaj sobie zrobimy taki film o tym, jak założyć konto na giełdzie Bybit i jak je zabezpieczyć dobrze przed różnego rodzaju po prostu włamami czy rzeczami, które gdzieś tam mogą Wam sprawić, że Wasze środki znikną po prostu z konta. Więc dosyć ważna tak naprawdę rzecz dla ludzi również, którzy mają konto na Bybicie. A dlaczego na Bybicie? Dlatego, że sam używam Bybita, uważam, że w tym momencie jest on po prostu najlepszą giełdą, najbardziej profesjonalną, z największą funkcjonalnością, najbardziej intuicyjną i sam z tego korzystam, dlatego też pokazuję wszystko na Bybicie. Będziemy sobie robić o Bybicie taki poradnik od A do Z. Wszystko, futuresy, wpłaty, wypłaty, zabezpieczenia, ustawienia, dokładnie wszystko, co da się po prostu na Bybicie zrobić. I oczywiście dla osób, które tego konta jeszcze nie mają, zachęcam do wchodzenia z mojego linku afiliacyjnego, jest on oczywiście w opisie filmu. A dlaczego? Dlatego, że dzięki temu możecie zyskać do trzydziestu dolarów bonusa po prostu na start. Dzięki temu, że zarejestrujecie się u mnie, dodatkowo również będziecie mieli zerowe prowizje na futuresach, zerowe prowizje na spocie przez miesiąc od momentu rejestracji, co jest dla Was bardzo dużym plusem, ale też przez to, że rejestrując się z mojego linku mnie wspieracie, no to po prostu ja te pieniądze, które gdzieś tam dostaję, rozdysponowuję w całości pomiędzy Was, po prostu na konkursu, czyli gdzieś tam coś w miesiącu wpada jakieś pieniądze i ja właśnie organizuję takie konkursy jak teraz, o których się dowiecie na koniec filmu i te pieniądze po prostu rozdaję swoim obserwatorom. Jedynym warunkiem tak naprawdę jest to, żebyście faktycznie mieli to konto założone u mnie, co później podczas konkursu bardzo łatwo sobie sprawdzić, co również powiem na końcu. Także nie przedłużając, zaczynajmy może już z odcinkiem. A więc moi drodzy, jak zacząć z giełdą Bybit, jak sobie na niej założyć konto? Oczywiście e, mamy tutaj kilka możliwości. E, Jedną z możliwości jest to, że jeżeli wejdziecie sobie do mnie na e, Kryptostasiaka na YouTubie, wejdziecie sobie w jakikolwiek filmik mój, to pod każdym filmem na dole, jak sobie tutaj rozwiniecie poprzez pokaż więcej, macie po prostu linki. I wystarczy, że sobie klikniecie na taki link, on się tu mi otwiera w nowym oknie, klikniecie sobie na taki link i tutaj już Możecie stworzyć sobie po prostu konto. Dodatkową opcją, jeżeli na przykład nie chcecie, chcecie skorzystać z mojego jakby linku afiliacyjnego, ale nie chcecie robić to przez link, który jest pod moim filmem, możecie sobie po prostu wejść na Google, wpisać Bybit, wejść w oficjalnego Bybita, czyli tutaj, gdzie jest w w w kropka bybit kropka com. I jak sobie tutaj wejdziecie i będziecie chcieli stworzyć konto, czyli tutaj w prawym górnym rogu klikacie sobie Sign Up, to żeby jakby skorzystać z tego, że będziecie po prostu u mnie, jak wpiszecie sobie e-mail i hasło, to potem w takim okienku referral będziecie mieli po prostu, będziecie mieli po prostu możliwość wpisania kodu, a tym kodem jest trzy siedem trzy siedem osiem. Więc no, możemy sobie po prostu tutaj w tym momencie coś takiego zrobić. Oczywiście jakbyście weszli bezpośrednio z linka pod moim YouTube'em, no to już tego kodu nigdzie nie będziecie musieli po prostu wpisywać. Więc może przejdźmy sobie do tworzenia konta już po tym właśnie kliknięciu na mój link. Także wpisujemy sobie tutaj e-mail. Ja sobie wpiszę taki e-mail testowy, zrobiłem na potrzeby filmu. Wpisujemy sobie tego maila. Oczywiście wybieramy hasło. Hasło musi mieć od ośmiu do trzydziestu znaków, przynajmniej jedną dużą literę, małą i jedną cyfrę. Więc ja sobie takie hasło już tutaj wpisuję. Od razu nam wyskakuje, czy wszystko się zgadza i klikamy sobie Create Account. Oczywiście to nas będzie robiło weryfikację. Tutaj musimy tym kwadracikiem idealnie najechać na puzelek. Jak już sobie e, przejdziemy ten krok, no to zostanie wysłany na nas kod weryfikacyjny na naszego maila. Jak sobie wejdziecie na tego maila, no to po chwili dostaniecie oczywiście numer, numer ten weryfikacyjny i ten numer osiem cztery jeden dziewięć dwa sześć, osiem cztery jeden dziewięć dwa sześć wpisujecie sobie w to okienko i przechodzicie do następnego, do następnej części. Tutaj jest wszystko intuicyjne, więc tak naprawdę nie powinniście mieć z tym żadnego problemu, ale no tutaj Wam będzie, będzie Was pytało, czy macie już krypto, czy tego krypto nie macie. Możecie sobie tutaj je kupić lub zdepozytować po prostu na przykład z Waszego portfela, jeżeli korzystaliście wcześniej z jakiegoś tam Binance'a na przykład, no to wtedy możecie po prostu sobie przerzucić te środki tutaj. I jak widzicie, tutaj już konto zostało stworzone. Ale co jest w tym momencie najważniejsze, jeżeli stworzycie sobie takie konto?
Jeżeli wejdziecie sobie też na filmik, to tu macie napisaną instrukcję, ponieważ w tym momencie możecie dostać do trzydziestu dolarów dodatkowo po prostu za free od Bybita, tylko i wyłącznie za to, że wykonacie pewne kroki i ja Wam te kroki po prostu w tym momencie po kolei powiem, pokażę, o co z nimi dokładnie chodzi. A więc tak, moi drodzy, tutaj oczywiście macie takie gwiazdeczki, możecie je wyłączyć, żeby widzieć co i jak. Pierwsza, pierwszy krok, z którego dostaniecie bonus numer jeden, czyli pięć dolarów, jest to, żebyście wpłacili na swoje konto przynajmniej dziesięć dolarów. I teraz mamy różnego rodzaju możliwości, ponieważ e, jak sobie tutaj wejdziecie, tu Wam będzie również pomagało, możecie sobie wpłacić na swoje konto U S D T z innego konta, czy to z portfela kryptowalutowego, czy to po prostu z innej giełdy, jako depozyt. Możecie również po prostu kupić sobie krypto za równowartość dziesięciu dolarów poprzez peer-to-peer, o czym już robiłem wcześniej filmik, więc możecie sobie w niego wejść i zobaczyć, jak to się po prostu robi. Za tą całą sytuację, którą tutaj zrobicie, czyli przelejecie na swoje konto minimum dziesięć dolarów, to po pierwsze będziecie mogli brać udział w konkursach, które dla Was tworzę, no bo to jest weryfikowalne, ale dodatkowo dostaniecie ten bonus od Bybita w wysokości pięciu dolarów, czyli już jesteście pięć dolarów na starcie do przodu. Następnym krokiem, jaki powinniście sobie zrobić, żeby zyskać następne pieniądze, musicie, znaczy musicie, możecie, ale to jest gdzieś tam po prostu dodatkowy bonus. Na spocie, czyli na handlu spot, kupić jakąkolwiek kryptowalutę, na przykład bitcoina, fantoma, co tam sobie tylko chcecie, za minimum jednego dolara. Jak wykonacie tą akcję, czyli kupicie wybrane dowolne krypto za minimum jednego dolara, ale polecam sobie gdzieś tam już po prostu wrzucić nawet pięć dolarów, żeby zobaczyć, jak to wszystko działa, skupić, sprzedać, to dostaniecie następne pięć dolarów do waszego overview, czyli już macie za pierwsze zadanie pięć dolarów za to, że zrobiliście depozyt dziesięć dolarów i drugie pięć dolarów za to, że kupiliście sobie jakiegoś tam kryptosa na spocie, czyli już jesteście dziesięć dolarów do przodu. Następną rzeczą jest to, i tutaj też Bybit fajnie to pokazuje, ponieważ też no, będziecie zmuszeni po części do nauki, dostaniecie następne pięć dolarów, jak zrobicie obrót na giełdzie, na tradingu w wysokości minimum jednego dolara, ale tutaj możemy zrobić pięć, dziesięć, piętnaście. O co chodzi w obrocie? Kupujecie za dolara, już jest obrót jeden dolar. Sprzedajecie za dolara, już macie obrót dwa dolary. Czyli przykładowo, jeżeli wpłacicie sobie na bitcoina dziesięć dolarów i kupi-, sprzedacie go po chwili, kupicie jeszcze raz, sprzedacie, stworzycie obrót w wysokości powiedzmy trzydziestu do czterdziestu dolarów i już za tą aktywność dostajecie następne pięć dolarów bonusa, czyli już jesteście piętnaście dolarów na plusie. Na samym fakcie tym, że się zarejestrowaliście z mojego linku, wykonaliście trzy po prostu e, dodatkowe rzeczy, które i tak będziecie jakby musieli zrobić do nauki, czy do jakiejkolwiek rzeczy, którą będziecie chcieli wykonać na Bybicie. To wszystko robicie tutaj w zakładce Trade i Spot Trading. Następną dodatkową rzeczą, moi drodzy, jest, żeby dostać następne pięć dolarów, czyli już będziemy mieli, to mieliśmy pięć za wpłatę dziesięć dolarów, do pięć następne za kupienie krypto na spocie to mamy dziesięć, obrót minimum dolar to już jest piętnaście i teraz następne pięć dolarów, czyli dwadzieścia dolarów już byście mogli mieć, jak będziecie tradować minimum przez trzy dni na Bybicie, czyli w poniedziałek robicie trady, kupujecie, sprzedajecie, kupujecie, sprzedajecie, robicie obrót, nawet za małe kwoty. Na Bybicie jest to fajne, że możecie robić nawet za dolara te działania, a, a co jest lepsze niż Binance, bo Binance ma chyba od dziesięciu dolarów minimum trade'a, także no, byłoby ciężej na pewno dla ludzi, którzy gdzieś tam mniejsze pieniążki sobie wpłacą. Wtorek tradujecie, środa tradujecie i po trzech zakończonych dniach tradowania, gdzie każdego dnia wykonaliście jakieś trady, czyli zlecenia zakupu i zlecenia sprzedaży jakichś tam kryptowalut, dostajecie następne pięć dolarów, czyli już mamy dwadzieścia dolarów bonusu na start od Bybita. I teraz trzecia rzecz tak naprawdę, za którą będziecie mieli następne pięć dolarów, czyli dwadzieścia pięć dolarów łącznie bonusa, to jest to, żebyście zweryfikowali swoje konto i ja Wam teraz pokażę, jak to konto zweryfikować. Jak wejdziecie sobie tutaj w tego ludka na górze i klikniecie sobie Account i Security, to pokażę Wam się od razu Account i Security, taki, w, w takim, w takim miejscu tak to będzie wyglądało. I teraz o co tutaj chodzi z weryfikacją konta. Tutaj na dole w tym miejscu macie Identity Verification. Tutaj jest, że niezweryfikowane. Oczywiście nie musicie tego robić, no ale będziecie mieli konto ograniczone. I teraz, moi drodzy, po kliknięciu w, ten weryfika-, w tą weryfikację, tutaj musimy sobie wpisać kod, ale to za chwilę sobie przejdziemy do tego. Macie tak, Basic, który już jesteście, prawda? Macie limit na P dwa P trading, czyli wpłacanie tysiąca dolarów i wypłacanie maksymalnie dwóch bitcoinów daily. I oczywiście tutaj możecie sobie działać, ale jeżeli zweryfikujecie się na, na, na ten poziom pierwszy, to będziecie mieli P dwa P trading bez limitu, pięć tysięcy dziennie podbijanie fiatami, czyli będziecie mogli za fiaty, czyli złotówki, euro, dolary kupować sobie po prostu kryptosy, wyciąganie pięćdziesięciu bitcoinów dziennie i dostęp do bonusów, których tutaj nie macie. Ja tak naprawdę polecam Wam wszystkim zrobić przynajmniej ten level pierwszy. Ja też mam za, u siebie na koncie zrobiony level pierwszy, oczywiście, e, level drugi też, ale Wy tego już levela drugiego jak nie chcecie, nie musicie robić. E, więc to decyzja tak naprawdę należy e, do Was. I teraz, żeby, e, ten level pierwszy sobie zweryfikować, klikacie po prostu Verify Now. Potwierdzacie. Jak klikniecie sobie Verify Now, ja już to mam akurat wykonane, to będziecie musieli po prostu dodać przód i tył zdjęcia swojego dowodu i zrobić sobie selfie. Telefonem wrzucić na komputer i wkleić do Bybita. Oczywiście możecie również to zrobić poprzez aplikację na telefon, którą bardzo łatwo można ściągnąć, ponieważ tutaj jak sobie przejedziecie na ten kwadracik ze strzałeczką i zeskanujecie aparatem ten Q R kod, no to przejdzie Wam po prostu do sklepu, czy na Androidzie, czy na iPhone'ie i ściągniecie sobie aplikację, zalogujecie się tak jak na komputerze i po prostu łatwiej będzie Wam zrobić tą weryfikację. I jak przejdziecie sobie tą weryfikację pierwszą, to będziecie już mieli te następne pięć dolarów bonusa, które po prostu otrzymujecie od Bybita. Czyli podsumowując sobie, moi drodzy, pierwszą część filmu, ponieważ jeszcze nie doszliśmy do drugiej. Rejestrujecie się na Bybicie poprzez kliknięcie linka z opisu mojego filmu na YouTubie lub wchodzicie na Google, wpisujecie Bybit, wchodzicie z oficjalnego linka i w miejscu, gdzie, wpis-, gdzie się wpisuje referala, oczywiście jak chcecie, nie musicie tego robić, ale jeżeli chcecie wziąć udział w konkursie, no to to jest jakby zalecane. Wpisujecie numer trzy siedem trzy siedem osiem i wtedy już jesteście jakby referencyjnie pode mną. Także to jest moje wymaganie do konkursu, ale wy tego nie musicie robić, jeżeli nie chcecie wspierać, no to jakby nie ma problemu z tym. Zakładacie sobie konto, przechodzicie wszystkie kroki po drodze, o których mówiliście, czyli wpłacacie na giełdę depozyt minimum wartości dziesięć dolarów. Możecie kupić krypto P dwa P, możecie przesłać sobie dziesięć U S D T na Bybita z Binance'a, z portfela, Trust Walleta, MetaMaska, skąd tam tylko chcecie. Ważne, żeby Bybita zasilić kwotą minimum dziesięć dolarów. Następnie kupujecie krypto na spocie za minimum jednego dolara, robicie obrót w wysokości minimum jednego dolara w ciągu dnia i tradujecie przez minimum trzy dni na Bybicie, żeby dostać po prostu następny bonus, czyli kupujecie, sprzedajecie, kupujecie, sprzedajecie. I ostatnim krokiem na ostatnie pięć dolarów macie weryfikację swojego konta poprzez I D, czyli to, co Wam przed chwilą pokazywałem. I dzięki temu łącznie dostajecie dwadzieścia pięć dolarów od Bybita. Co jest dodatkowe, to, że tak jak Wam mówiłem o konkursie, będziecie brali w kon-, o, o, udział w konkursie, o którym powiem Wam na końcu e, filmu. Ale przejdźmy sobie może teraz do tego zabezpieczania naszego konta, czyli tego meritum filmu, do którego sobie dążymy. I teraz, moi drodzy, jak klikniecie sobie w tego ludka, Account i Security oczywiście przechodzicie i co tutaj mamy? Email Authentication mieliśmy oczywiście zrobione na początku. S M S Authentication. To proponuję sobie włączyć, ponieważ to będzie dodatkowa rzecz do tego, żeby się zalogować do waszego konta. Oczywiście nie musicie tego wszystkiego robić, ale im wyższy security level, tym lepiej, ponieważ jeżeli ktoś by gdzieś tam wam się wkradł na konto, W jakiś sposób, no to znaczy wkradł się. Ciężko mu będzie się wkraść, jak zrobicie te wszystkie kroki, o których Wam powiem, a no warto gdzieś tam swoje fundusze chronić, więc uważam, że poświęcenie pięciu sekund dłużej na logowanie się no nic Wam nie zrobi. Także ten S M S Authentication, jak klikniecie sobie w Settings, to po prostu sobie tutaj ustawiacie, czyli wybieracie sobie region, jakim jest Polska, wpisujecie sobie numer telefonu i będzie wysłana weryfikacja na maila tego, którego podaliście, potwierdzacie i już macie S M S Authentication włączone, czyli przy każdym logowaniu do waszego konta będziecie musieli wpisać po prostu numer z S M S-a. Tutaj ten Identity Verification, jednak to było na innym koncie, więc tutaj mam to niezrobione. Możecie sobie to oczywiście zrobić przez Verify Now, tak jak Wam mówiłem, czyli ten level pierwszy klikacie sobie Verify Now, wybieracie sobie region, w którym mieszkacie, wybieracie sobie na przykład I D card albo driver license, co tam tylko chcecie, przechodzicie do następnego i tutaj będziecie mieli po prostu pokazane, jak to zrobić, żeby Wam to bez problemu przeszło. Ale wracając. Konto oczywiście mamy i teraz tak, Anti-Phishing Code to jest bardzo ważna rzecz, ponieważ to jest kod, który jak sobie ustawicie, na przykład chcecie mieć kod zero jeden zero jeden, prawda? I teraz klikacie sobie Confirm, przyjdzie Wam hasło na waszego maila, wchodzicie na maila, mamy kod sześć osiem sześć czterysta piętnaście, wpisujecie sześć osiem sześć czterysta piętnaście, potwierdzacie i w tym momencie wasz anti-phishing code, czyli zero jeden zero jeden, to będzie kod, który będzie zawsze wpisany w okienku mailowym od Bybita, czyli przykładowo Bybit wysyła Wam jakiegoś maila z promocjami, nie wiem, z jakimiś informacjami o jakimś dziwnym logowaniu i czy to będzie prawdziwy mail, czy skamerski, będziecie mogli sprawdzić tylko po tym, że w środku tego maila w okienku będzie ten wasz anti-phishing code zero jeden zero jeden. Jeżeli po ustawieniu anti-phishing code dostaniecie maila od Bybita, w którym nie będzie tego numerku, to znaczy, że jest to mail skamerski, którego powinniście od razu usunąć i nic tam nie korzystać, nic nie dotykać. Więc bardzo ważna rzecz. Eee, teraz mamy Withdrawal Security. To jest też dosyć ważna rzecz, ponieważ macie dwie opcje. Jeżeli ta opcja będzie włączona, prawda, to będziecie mogli wysyłać z Bybita kryptowaluty na inne portfele, na inne adresy, potwierdzając tylko i wyłącznie jakimś tam security code'em drugiej weryfikacji, o którym zaraz powiemy, lub będziecie mogli wysyłać środki tylko i wyłącznie na adresy wpisane w wasz address book. Ja osobiście dla ułatwienia mam włączoną tą pierwszą, tą pierwszą rzecz, czyli tutaj klikacie sobie po prostu settings i możecie sobie ustawić te te adresy. I teraz, o, tu się nam cofnęło. Jak wejdźmy sobie jeszcze raz, wejdźmy sobie jeszcze raz. Tutaj możecie, mówię, jak sobie dacie settings, możecie sobie ustawić albo adresy, które chcecie, żeby były do wysyłki, albo po prostu wszystkie. To się Wam tak naprawdę ustawi po pierwszym wysłaniu środków, czyli pierwszy raz, jak będziecie wysyłać środki na jakiś adres, to wtedy będziecie wybierać, którą z tych dwóch rzeczy chcecie, żeby działała. Ja osobiście mam tą, no bo już gdzieś tam z przyzwyczajenia pamiętam, nie mylę się, ale dla osób świeżych zalecam sobie wziąć Withdraw via Address Book, ponieważ tam możecie sobie wpisać dokładnie adresy i nigdy się po prostu nie pomylicie. Tutaj oczywiście Trusted Devices Management, macie takie miejsce, w którym macie, ja w tym momencie jestem zalogowany na tym koncie i logowałem się tylko i wyłącznie na moim komputerze. Oczywiście jeżeli logowałbym się gdzieś indziej, wyskoczą dodatkowe urządzenia, jednakże jeżeli zalogowalibyście się tylko na komputerze i wiecie, że to było tylko na komputerze, a nagle Wam się tu pojawia jakieś inne urządzenie, to od razu management i po prostu usuwacie. I teraz, moi drodzy, najważniejsza rzecz, jeżeli chodzi o security level w Advanced Protection, Google Two-Factor Authentication. Czyli o co tutaj chodzi? Musicie sobie ściągnąć na wasz telefon e, taką aplikację, e, która nazywa się Authenticator. I ta aplikacja Authenticator to jest aplikacja, w której będziecie dodawać swoją giełdę, czyli e, ja Wam akurat tego teraz nie pokażę, ponieważ mam, można mieć tylko jednego autentykatora, a ja mam tam gdzieś swoje po prostu hasła do swoich mm, miejsc wrzucone, ale jeżeli ściągniecie sobie taką aplikację, tam jest bardzo wszystko e, prosto wypisane, łączycie ją z Bybitem i za każdym razem, jak będziecie wysyłać pieniądze, e, logować się, to będziecie musieli wpisać kod, który będzie wyświetlał Wam się na Waszym e, telefonie, więc już w ogóle jakby nikt nie będzie w stanie się do Waszego konta zalogować, bo nie będzie miał jak tego zrobić, chyba że Wam ukradnie telefon. Ale jak klikniecie sobie Settings, ja przejdę ten pierwszy etap, żeby Wam pokazać, jak to wygląda. Wpisujecie oczywiście e, kod z maila. I teraz widzicie Anti-Phishing Code zero jeden zero jeden. Od razu wyskoczyło, od razu wiecie, że to jest prawdziwe. I tutaj macie po prawej stronie Anti-Phishing Code zero jeden zero jeden, czyli wiemy, że to jest oficjalny mail od Bybita. dziewięć siedem siedem zero siedem siedem, dziewięć siedem siedem zero siedem siedem, wpisujecie, potwierdzacie i w tym momencie, jak ściągniecie sobie aplikację Authenticator, e, tam dacie, żeby sczytać Q R kod, sczytacie ten Q R kod, który tutaj jest i automatycznie doda Wam Bybita na Authenticatorze, czyli jak będziecie otwierać aplikację Authenticator, będzie sześciocyfrowy kod, który będziecie wpisywać przy każdym logowaniu i wysyłaniu pieniędzy z Bybita. Oczywiście tutaj go za pierwszym razem również musicie wpisać. Także moi drodzy, podsumowując, myślę, że dużo ważnych informacji i dla nowych, świeżych osób, które zakładają konto, i dla osób, które to konto już mają i gdzieś tam po prostu nie pamiętają o bezpieczeństwie.
A to jest bardzo ważna rzecz, bo naprawdę dużo różnych złych rzeczy może się przydarzyć. Uważam, że w świecie krypto, który jest jeszcze świeży, do, do, dosyć mocno zdecentralizowany, trzeba dbać o protekcję własnych środków, o bezpieczeństwo e, swoich po prostu e, pieniędzy. Także podsumowując e, filmik i przechodząc do konkursu. Logujecie się na Bybicie z linka pod filmem, pod każdym filmem na YouTubie macie link do rejestracji na Bybicie. Jeżeli oczywiście nie chcecie robić przez link, możecie wejść przez Google, wpisujecie wtedy w referral tabliczce trzy siedem trzy siedem osiem lub jeżeli nie chcecie mnie wspierać, to nie musicie tego robić. Po prostu logujecie się tam, ale wtedy nie możecie brać udziału w konkursach, które gdzieś tam w przyszłości będę robił. No działa to obopólnie. I teraz co do konkursu. Od dnia dwudziestego szóstego września do dnia dwudziestego, właściwie to do dnia, do końca października, wszystkie osoby, które zarejestrują się z mojego linku, ja będę to widział, ponieważ mam podgląd do tego, kto się rejestruje, czy zrobił ten pierwszy depozyt, czyli po zarejestrowaniu się i wpłaceniu dziesięciu dolarów minimum, weźmiecie udział w konkursie, czyli ja po prostu wezmę wszystkie osoby, które się w tym terminie zarejestrowały i wybiorę zwycięzcę, który ode mnie dostanie po prostu sto dolarów, tak o, wyślę mu na portfel, wyślę mu na giełdę, żeby miał na start do tradowania, do nauki i oczywiście zróbcie te wszystkie kroki, o których Wam mówiłem, bo tam będziecie mieli dodatkowo dwadzieścia pięć dolarów, czyli tak naprawdę możecie zgarnąć sto dwadzieścia pięć dolarów już dla, na start, na to, żeby po prostu gdzieś tam się uczyć, klikać sobie, patrzeć co i jak, lub możecie to wypłacić jak chcecie, jakby możecie zrobić z tym co chcecie, także darmowe pięćset złotych po prostu na tym konkursie dostajecie. Dodatkowo zachęcam Was wszystkich do zapisania się do mnie na grupę na Telegramie, na Discordzie. Oczywiście jest to cał-, całkowicie darmowe. Również macie linki w opisie każdego filmu na moim YouTubie, ponieważ tam robimy dodatkowe konkursy i tam już te konkursy są dużo grubsze, jeżeli chodzi o pieniądze. Na przykład w tym momencie będziemy robić konkurs taki tradingowy, w którym będzie można wygrać powyżej stu dolarów, też zależy ile osób się zapisze, może to być dwieście, trzysta, czterysta dolarów. Zobaczymy, jaka będzie po prostu frekwencja, także już dużo, dużo fajniejsze pieniążki i też robimy dużo takich konkursów pomniejszych, gdzie można wygrać dziesięć, dwadzieścia, pięćdziesiąt dolarów, od gdzieś tam kto odpowie najlepiej na pytania. Ogólnie rzecz biorąc chodzi nam o to, żeby na tej grupie się jak najwięcej edukować, uczyć, poznawać, zaczynać tradować, zaczynać inwestować, zaczynać bawić się w tym świecie krypto. A mam nadzieję, że za jakiś czas już wszyscy będą na tyle za, zaawansowani, no, że będziemy grubo, e, grubo razem tradować. Ja też bardzo dużo tam pomagam, ile mogę, wrzucam analizy, wrzucam informacje. Oczywiście wszystko jest za darmo, za nic nie musicie płacić. Wchodzicie, działacie, pytacie, wszyscy Wam pomagają, łącznie ze mną. Naprawdę społeczność mamy bardzo, bardzo sympatyczną, bardzo fajną. Ja jestem z niej mega zadowolony, także serdecznie wszystkich Zachęcam. A jeżeli podobał Wam się film, dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, dajcie dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych filmów. Jeżeli film Wam się nie podobał, również dajcie łapkę w górę, a jeżeli nie wiecie, co zrobić, to najlepiej dać łapkę w górę, no bo wiadomo, że mnie to najbardziej wspiera. Oczywiście żartuję, kto, komu się podobało, dawajcie łapkę, subskrybujcie, komu nie, no to zapraszam do następnych filmów, może któryś Wam po prostu do gustu e, przypadnie. Także dziękuję wszystkim, którzy się zarejestrują z góry z mojego linka, ponieważ bardzo mnie to wspiera, bardzo wspiera to kanał tak naprawdę i jego rozwój. I wrzućcie sobie na pewno dzwoneczek, ponieważ będziemy robić taki bybitowy tutorial od A do Z, a też w najbliższym czasie będę wrzucał filmy z różnego rodzaju analiz, nauki, więc po prostu myślę, że warto gdzieś tam te nowe filmy sobie śledzić. Jak macie jakieś pytania, oczywiście piszcie w komentarzach, piszcie na grupie, zawsze każdemu odpowiadam, także z tym nie ma żadnego problemu. Dzięki jeszcze raz za oglądnięcie filmu, rozstrzygnięcie konkursu na koniec września. Mam nadzieję, że frekwencja będzie bardzo, bardzo duża. Polecam Bybita, zobaczcie sobie, że naprawdę jest dużo lepszy niż Binance i trzymajcie się. Do następnego razu.